Więc zobaczcie. Jakby co, to jak będzie jakaś bramka, to wam pokażę.
Talk to me about Barcelona today. From the manager's point of view, Martin, it's been exceptional. The way that they've been playing so far. We all thought that they'd be top of the table challenging, and uh, disappointment so far.
Alessandro Goengas Bello takes charge of this game.
I patrzcie, oto tabela, jesteśmy czwarci i mamy dziewięć punktów. Okej. Patrzcie. To jest skład i ustawienie naszej drużyny. A to jest skład Eibaru. A to jest ich ustawienie. Okej, jak będzie jakaś bramka, to was zawiadomię. Pa.